Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Na początku pozdrowienia z gór. Ta wizyta w górach dosyć szybka, dwudniowa. To przede wszystkim cel, by tam pobyć z góralami, rozmawiać o budowie kaplicy, ale też szybka wycieczka w góry. Właśnie wracam z Turbacza, najwyższego szczytu w Gorcach. Piękne miejsce, bardzo polecam. Gorczański Park Narodowy. Jak się idzie na Turbacz, schodzi z Turbacza, to mamy takie widoki cały czas na Tatry. Nie wiem, czy to, co widzą moje oczy, oddaje ten filmik. Patrzymy na, na Tatry. W dole jest widoczny Jezioro Czorsztyńskie, sztucznie utworzone na Dunajcu. Tam za, po lewej stronie takie ciemniejsze wzgórza to są Pieniny. Dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii mówi, że Duch Święty, który przyjdzie do nas, doprowadzi nas do całej prawdy. Myślę, że w ogóle słowo prawda zawsze powinno nas dotykać, wzbudzać pragnienie poznania tej prawdy, tej ogólnej o świecie, skąd on jest, dokąd zmierzamy, jaki jest sens tego wszystkiego, ale też takiej prawdy o nas, o każdym z nas z osobna. Prawda, która też mówi o nas, kim my jesteśmy. Każdy z nas, o naszej historii życia. Przy prawdzie zawsze możemy i powinniśmy czuć się bezpiecznie. Jezus jest drogą, taka przed nami piękna droga, prawdą i, i życiem. Dzisiaj Pan Jezus właśnie w Ewangelii chce powiedzieć, że Duch Święty, którego pośle, On dokończy tego dzieła. On jest Duchem Prawdy. Jeśli otwierasz Ewangelię, spotykasz się z prawdą. Z prawdą, której szukamy. Z prawdą, do której musisz dopasować swoje własne życie. Dzisiaj często ulegamy takiemu błędowi, że każdy mówi, ja mam swoją prawdę, ty masz swoją i, i tych prawd jest ile? Tylu ilu ludzi? Jedna jest prawda, która potrafi wytłumaczyć życie każdego z nas z osobna, ale też potrafi wytłumaczyć sens i prawdę mówiącą o, o wszystkich ludziach, o tej całej historii świata, dokąd ona zmierza.
Niech ten Duch Święty, który jest tym Stworzycielem, tak śpiewamy przecież w hymnie, doprowadzi nas do całej prawdy, wtedy, kiedy czytamy Ewangelię, ale też kiedy patrzymy na piękno stworzenia, piękno świata.